Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Call of Duty. I teraz już zniż baterię 88 KK. No niestety nie wiem, gdzie teraz jesteśmy. Na pewno już w Niemczech. Ale gdzie dokładnie, to ja nie powiem, bo nie pisało na początku. Muszę uważać. Dobrze, że mam full HP teraz w czołgu. Z powrotem. Tylko fajnie, że teraz sam muszę tym czołgiem jechać. <laughs> Ale fajnie. No nie. Dobre. Dobrze, że na hita poszedł. Ciota! Na razie jest git. Szarżuję nim ziemskim, tylko że jakby jeszcze jechał trochę szybciej, to by było jeszcze super. O, bo się zmęczysz, chłopie. Wow, kurde! Jeszcze dostałem od jakiejś bazuki normalnie. Może byście mi panowie pomogli? Nie widzę go nawet. Dobra. Tam jest czołg, czy się tam? Tam jest czołg. Kurde, nic nie widzę. Nic, a nic nie widzę. Dobrze. Nie ma tutaj jakichś takich kluczy do zbierania, żeby się naprawiło?
Skąd mi tam jedzie? Bijcie szlak. I czołgu. Nie, nie. Ej, no jeden strzał po mnie. Zmniejsz baterię. Super po prostu. Nie, nie dam rady. Dobrze, że nie trafię. Wow. Jakiś czołg tam jest. Co mam teraz powiedzcie zrobić? Dobra. Muszę to usiec, dawaj! To jest to w ogóle. O nie. To czołga. Nie mogą mnie teraz zabić. Niech cię szlak trafi. Tu jest. Jest. Zniszczę mu działko przeciwlotnicze. Teraz to. Nie ma co, trzeba jechać. Mam nadzieję, że już wygram. To jest mój. Na szczęście. Czyli to jest to, mam nadzieję. Tak, to to. Jak ja mam rozpić cię? Niby. No. Zdejmij. Jest. To był koniec tego odcinka, a więc komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie.
We going.